Na ten temat rozmawialiśmy, ale ponieważ temat rzeczywiście może nie dotyczy akurat tego konkretnego, tych mistrzostw, ale dotyczy golfa jako takiego, to wobec w takim razie wszystkich uczestników tego spotkania chciałem powiedzieć. Otóż wczoraj w Centrum Olimpijskim między innymi pan senator Andrzej Person i również prezes Andrzej Krasiński, prezes PKOl-u, wręczali nominacje młodym sportowcom na drugie letnie Młodzieżowe Igrzyska Olimpijskie, które będą od 16 odbywały się w Nankinie w Chinach. Wśród 21 związków, które nawet mam tu przed sobą tą listę, no niestety nie znalazł się golf. I pytanie właśnie, jak to się stało, bo wiem, że jeśli chodzi o igrzyska dla seniorów, to golf jest w programie Igrzysk Olimpijskich. Nie wiem, bo nie sprawdzałem, czy jest, jeśli chodzi o igrzyska młodzieżowe. A jeśli jest, to w takim razie dlaczego, no nie wiem, czy ktoś jest ze Związku Golfa w tej chwili tu na sali, ale chciałbym usłyszeć właśnie odpowiedź, jeśli ktoś jest. Dlaczego właśnie nikt się nie znalazł w tej ekipie wśród golfistów, a jak słyszymy, właśnie mamy bardzo zdolną młodzież. Dziękuję bardzo.
Nie jesteśmy w stanie odpowiedzieć na to pytanie.
Dziękuję.